No to podopieczny, no to czego ty nie rozumiesz?
No ale podopieczny, no może jednak tak, bo podopieczny mi się kojarzy, żeby niby był moim trenerem, ale nie jest, wiesz, on jest tylko menadżerem.
No podopieczny. No. A, to by się tak kojarzy. Że no spoko, okej.
Tak, tak, tak mi się kojarzy.
Okej, no dobra, ale to jak ocenisz zachowanie Hellboya na konferencji? No bo trzeba przyznać, rzeczywiście obrał taki...
To jest jego, nie będę się o tym wypowiadał.
A dobra, a przykładowo takie wjeżdżanie zza pleców, coś, to jakie to zachowanie jest ten? Bo wiesz, bo ciśnie tam od różnych...
Wjeżdżanie za pleców, no ja tego nie, no...
No jak to? Jak to odbierasz, jego to zachowanie?
Dobrze, nie będę się wypowiadał, no nie chcę się wypowiadać, ja tak bym nie zrobił, o Jezu.
Ale no, ale wiesz, że z jakim przystajesz, to z takim się stajesz, wiesz o tym?
Ale ja z nim nie przystaję, ja po prostu,
No jak? No jesteś jego podopiecznym, no.
no jest moim menadżerem i tyle.
No to menadżer też mówi, co masz robić przykładowo.
Nie, nie jestem żadną marionetką, tak jak ty, Kasjusza, jesteś albo byłeś.
A, nie? No to chuj, ale mi Kasjusz nic nie mówi, żebym co mam robić, no.
No dobrze, no widzisz, no ale ja nie jestem żadną marionetką, on tylko załatwia kontrakt, załatwia i te rzeczy. Ja robię co chcę, nie wcina się.
A, i jesz też.
Jakbym miał mi się wcinać, to na przykład jak on takie coś zrobił, to w twoim mniemaniu też bym miał takie coś zrobić, ale w życiu takiego czegoś nie zrobię.
No, rozumiem, okej. W porządku.
No właśnie pytanie, jak ty się czujesz w tych freak fightach? No bo jednak ty jesteś taką osobą dosyć grzeczną i widać, że chyba to środowisko nie jest czymś, czym się lubujesz.
Nie, powiem ci, ty też lubię poddymić, ale z umiarem. Nie lubię takiej mocnej, tak jak niektórzy tam na rodziny wjeżdżają. No was jest widać w porządku, możemy siebie wyzywać, ale ma zasady tak jak ja, żeby nie wyzywać rodzin, bo to jest najgorsze. Możemy siebie wyzywać, a nie rodziny. Tego nie toleruję i to powinno być ukrócone właśnie, powinny być kary mocne za wyzywanie rodzin, może by się wtedy ogarnęli, a nie federacje pozwalają na takie coś, jeszcze nakręcają, to jest bez sensu i same federacje sobie tak PR robią później, że mówią o nich.
Czyli ogólnie Natan Marcoń nie jest twoim ulubieńcem we freak fightach.
Nie, nie, nie. Po prostu, ale o, nic, no, jak to się mówi, nie mam do niego. On, jakby ludzie mu nie odpowiadali, to by nie miał pieniędzy, by go zlewali. Ale on, że odpowiadają mu i tak zrobił sobie takie pieniądze, zarabia kosmiczne pieniądze, ale za to pozwalają mu. Ja bym po prostu nigdy walki z nim nie wziął, bo bierzesz z nim walkę, to automatycznie wiesz, o co chodzi.
Ja nie słyszę.
Będzie cię wyzywał rodzinę, kobietę, wszystko będzie, to wiadomo, bierzesz z nim, Marconiem walkę, wiadomo co będzie. To ci sami zawodnicy, co chcą wziąć z nim walkę, to wiedzą, na co się piszą.
No dobra, ale jak oceniasz działalność Norasa? No bo zapoznałeś się na konferencji, lekkie dymy były. Ty też powiedziałeś, że już coraz mniejszą sympatią płasz do Janusza i no właśnie to pytanie, jak oceniasz jego twórczość?
No tak.
<laughs>
No, oceniam jego twórczość, no powiem ci tak, ja nie byłem w jego skórze, ja po prostu zabłysnąłem w programie telewizyjnym. On może potrzebował zabłysnąć, ja bym czegoś takiego nie zrobił, nie podpalałbym se pach, nie jadł keczupu na cały, ale on jak czuł takie coś, to se zrobił, nie, jego życie. Ja nie...
Nie wiem, no ale ja zaczynałem, miałem 16 lat, 15, głupi.
Rozumiem, dlatego...
Wyszedłem też z ośrodka, bo siedziałem w ośrodku 4 lata zamknięty. Znalazłem sobie jakąś tam inną alternatywne życie, żeby, nie wiem, nie siedzieć teraz w więzieniu. Robiłem to, takim kosztem jestem tutaj, no i nie żałuję tego w sumie.
No i bardzo dobrze, tylko ja mówię, że ja bym tak nie zrobił. Nie oceniam jego. Nie robi nic, nie wyzywa rodzin nikomu, czyli nie mam jakoś negatywnej. Robił, że się śmiali z niego, że na przykład, ale to różni też, Rafonix różne rzeczy robił inne i też zabłysnęli. Nikomu nie zrobił krzywdy. Ja bym czegoś nie zrobił, bym sobie nie podpalał pach, nie jadł keczupu, ale jak on zrobił,
Co byś torteksika nie opierdolił na raz, kurwa?
A lubię. A lubię ketchup, ale nie zjadłbym na raz, byku.
No właśnie, no to kurwa. Kurwa, na raz. No i stąd moja ksywka też jest.
Nie. No,
No.
na raz.
Dobra, słuchajcie, ja wam jeszcze przypominam, że jeżeli chcecie jakieś pytanie zadać Januszowi albo Norasowi, to tutaj macie wyświetlony pasek, zaraz będzie. I możecie dzwonić do studia, piszcie SMS-y, my do was oczywiście zadzwonimy, jak będą jakieś fajne pytanka. No ale właśnie, a ty jak oceniasz swoją karierę? Jesteś ogólnie z niej zadowolony, czy nie?
Ogólnie patrząc, no to tak, super kariera. Ogólnie, z podpalania tych pach, kurde, skakania przez okno w domu.
A tego nie widziałem, ci powiem.
Petardami kiedyś sobie w domu strzelałem, spodnie całe, <laughs> to ten, popaliłem. Nie, fajnie ogólnie, bo poznałem trochę właśnie ludzi, trochę też miałem możliwości pojeździć, więc na plus wszystko. Ktoś ruszy, no to też mogę pojechać.
No.
Bo...
No ale właśnie powiedziałeś o rodzinie, a jeżeli mogę zapytać oczywiście, jak myślisz, ile twoja kariera jest, w sensie jak bardzo jest uzależniona od twojej świętej pamięci taty, no bo chyba jednak dużo osób, no właśnie, on chyba,
No. 100%. 100%.
A, czyli też niby gdyby nie twój tato, to by ciebie nie było.
Ja tego nie ukrywam, no. Tata. Tak. Oczywiście, nie byłoby mnie, ale mnie namawiali strasznie chłopaki z Discovery, bo na początku było Discovery, żeby nagrać. Ja 3 lata się wstrzymywałem przed graniem. Później po 3 latach dopiero zacząłem grać.
Co ty koszulkę ujebaną masz?
No, <laughs> jak wieśniak z Pruszkowa.
Przyszedłeś tak, kurwa, jak wieśniak? Ja pierdolę.
Wieśniak z Pruszkowa. <laughs>
no to za to
Zero.
A ty skąd teraz jesteś?
klasa, elegancja.
No to ja z Białej Podlaskiej.
No.
Wiesz gdzie to?
Wiem.
Ja nie chcę wiedzieć w sumie.
<laughs> Jak to, że jesteś Biała Podlaska?
No nie.
Ładna miejscowość.
Oj, dziura, jak wszędzie.
<laughs>
No dobra, ale zapytam cię jeszcze, bo ty powiedziałeś, że jak patrzysz na to środowisko freak fightów, to trochę tego nie rozumiesz. W sensie rozumiesz, że ludzie, niektórzy żyją tylko z tego i muszą robić te dymy na siłę, ale poznałeś i świat telewizji i świat freak fightów. Który jest bardziej fałszywy i toksyczny?
Jeden i drugi. To i to są fałszywi i toksyczni. Tu tylko w telewizji tak akurat nie znam tak wszystkich, no wiadomo, ja jestem małym człowieczkiem w telewizji, nie znam świeczników, ale w telewizji też jest wszystko dużo robione na pokaz. Na pokaz jak w Freak Fightach niektóre dymy są prawdziwe, a niektóre są udawane, nie oszukujmy się. Żeby na zasięgów, żeby na walkę, tak jak ten Marcoń chyba z tym od tego kamerzysty, hejterem, co się kłócili, wyzywali, a później poszli na hot doga.
No.
No to tak jest zazwyczaj.
<laughs> To trzeba mieć rozum, nawet jak robicie jakieś dymy pod kamery, to nie iść na hot doga jak debil. <laughs>
No a wy pójdziecie na hot doga sobie po programie, czy raczej nie?
A, no ja nie piję alkoholu z wyboru, więc będziemy mogli sobie zajarać przykładowo coś.
Ja po walce na piwko mogę pójść z Norasem. Nie pijesz, ja... O, bardzo dobrze, ja nie piję teraz od dwóch miesięcy nie piję.
No to zajaramy sobie tego.
Nie palę.
O Jezu.
Nigdy, nigdy, nigdy nie paliłem papierosów i marihuany też.
No i właśnie... I tu jest pytanie do ciebie.
No.
No bo jednak umówmy się, ty wnosisz 120, 150?
150.
Ty wnosisz 150, ty wnosisz 170.
No tak.
No to nie są to małe wagi i teraz do treningów przejdziemy, ale czemu ty cały czas palisz? Czy ty nie obawiasz się, że kondycyjnie możesz trochę nie wytrzymać jednak?
A na ostatniej walce jak było, godzina przed, a my z Daxem poszliśmy na fajkę.
Okej, czyli to w ogóle jakoś na ciebie nie wpłynie podczas walki.
No nie, no 4 minuty 30 sekund tam chodziłem po tym oktagonie.
No ale to wiesz, chodzenie to nie jest walka.
A tutaj fajnie będzie, bo będę sobie mówię, 2-3 ciosy odskakiwał, on będzie do mnie chodził, się będzie męczył, puste ciosy będzie zadawał i easy.
Dobra.
Druga runda. Minuta 30, Janusz leży.
Knockout?
W pierwszej rundzie padniesz.
Tak.
Knockout czy po trzech knockdownach? Będziesz go bił, czy od razu tylko szybki strzał?
Albo będę go tak męczył, będzie moją suką w oktagonie ten. Taką suczką dorodną z cyceczkami tymi swoimi, bo ma wiele...
Widzisz? <laughs> Zaczyna się.
Kurwa, ja naprawdę pierwszy raz widzę od siebie kogoś tak grubszego.
O.
Nigdy jeszcze nie spotkałem takich grubasów.
A Fornal? A Fornal?
A, no dobra, ale to Fornal, no. To Fornal to jest Fornal.
Ale właśnie to trochę nie jest tak, że ty przez to, że z Fornalem stało się tak, jak się stało po twoim liściu, to ty też do Janusza też trochę nie chcesz dymić, bo boisz się, że właśnie powtórzy się taka sytuacja?
No właśnie, no nie wiadomo teraz co robić, bo kurde, jebnę liścia, no i chłop się załamie i nie będzie go.
<laughs> Przestań. Popłaczę się w poduszkę.
No właśnie.
<laughs>
No to pytanie, jak twoja psycha, jak ty byś na to zareagował? I w ogóle jak oceniałeś tą sytuację, która stała się podczas tamtej konferencji?
Niepotrzebna to była, tak jak powiedziałem Norasowi. To było widać od razu, że ten Fornal był przestraszony, siedział, nic się nie odzywał, przestraszony. Jego tu stres zjadł, psychika. No dostał później tego liścia, to usiadł, nie w ucho. No niepotrzebne to było, to było widać, że... No ale oni mają jakąś złą krew do siebie, więc nie oceniam. Coś tam między nimi było.
No właśnie, powiedz to o tej sytuacji, bo mówiłeś to w jednym wywiadzie, ale tak przed szerszą publiką.
Było na zasadzie, że on, no bo został zaproszony do nas do hotelu, wziął się na nie powiem, bo ten chciał pokazać, jaki FIFA Rafa jest i ten usiadł, oparł się o łóżko, no i przychodzi co do czego, budzą mnie i ja czuję nagle żygi.
Dlaczego ty masz do Fornala aż taką niechęć?
No on tak, med do kibla, zamiast pójść do tej toalety, to na siebie żygał fontannę. Ja dobrze, że tego nie widziałem, bo bym go wtedy tam rozniósł. No i co, no po wszystkim też, zamiast pójść, to wyprać, cokolwiek, to wziął to w plecak i czekał do rana na pociąg.
O Jezu, ła.
Boże, jak on otworzył plecak tam w tym pociągu, to ja współczuję ludziom. Naprawdę.
No ale myślisz, że do tej waszej walki jeszcze kiedyś dojdzie, czy raczej Fornal się już nie nadaje w ogóle do...
Nie, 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 niech on się po prostu ogarnie życiowo, bo ja też po czasie zrozumiałem, trochę doszło do mnie, że niepotrzebny był ten liść jednak.
Mhm.
Ale niech się ogarnie, bo naprawdę chłopak sobie robi krzywdę, bo on waży 217 kilo, ja ważyłem 198 w swoim prime takim życiowym.
Wow.
Prime.
No i powiem tak, przejście do Żabki czy coś, no tragedia.
No.
Ja mieszkałem na parterze, to po schodach wejście na parterze to już był Meksyk.
Dobra, chłopaki, kiedy wy ostatnio raz ważyliście poniżej stówki? Pamiętacie jeszcze te czasy?
W przedszkolu.
O, nie, ja nie pamiętam.
Nie, w podstawówce, tak mi się wydaje.
Serio?
Tak, tak, no.
No ja gdzieś w gimnazjum, podstawówka. No jestem trochę starszy od Norasa.
Podstawówce.
<laughs>
No tak.
No tak. No dobra, słuchajcie, reżyserka, ja proszę, żeby puścić szota numer 1, bo Janusz, proszę cię, żebyś ocenił zaraz to, co zobaczysz, ponieważ Bartek tutaj...
Bo ja trochę ślepy jestem, powinienem okulary nosić.
Mam nadzieję, będzie chyba widać, bo tutaj Noras mówi, że chce walczyć z Wrzoskiem
<laughs> Mówię poważnie. <laughs> Tak?
Tak, właśnie, po tobie wchodzi wrzosek od razu.
i ogólnie gdzieś tam są takie... Poczekaj, zaraz, zaraz, więc oceń proszę to, co zobaczysz, czy naprawdę Noras ma papiery, żeby walczyć chociażby właśnie z Marcinem Wrzoskiem. Nie wiem, czy już mamy tego szota, czy nie. Shot numer 1.
Noras jak napiera.
To jest sparring z Amadeuszem Ferrari.
Wiedziałem, że już... Wow! Wiedziałem, że nie będzie luźno. Uuu, nie będzie luźno, wiedziałem o tym. Wow!
No i jak oceni pan te umiejętności?
Na pana to trzeba mieć wygląd i pieniądze.
<laughs> Śmieję się. No to masz i to, i to.
<laughs> Bez przesady. Biedny złomiarz.
Już nie rób z siebie takiego tego.
Biedny złomiarz z Pruszkowa.
Dobrze wiemy, że to zło.
Da radę Marcinowi. Marcinowi czy Arkadiuszowi?
Marcino, no nie wiem, a którego chcesz Wrzoska w sumie?
Nie no, tego co K1 to nie. Marcin Wrzosek, ten co tam...
<laughs> Myślałem, że tak wysoko mierzy.
Nie wiem.
To z Kasjuszem teraz dostanie. No, Wrzosek i na luzie, full MMA i napierdalamy się.
Stawiam całą garzę na Norasa.
Tak?
<laughs> Nie no, śmieję się.
Mamy tutaj deklarację, naprawdę gruba deklaracja.
<laughs> Śmieję się. Nie no, Noras.
Mówię, niech mi dają tego tutaj, to ja...
Bez przesady. Nie da rady.
Co?
Nie da rady.
Toż ty dostaniesz pierdol, to zobaczysz, że...
Rozmawialiśmy o tym, mówił, że przecież ma przełożenie.
Ale Tomek Bezgrą z całym szacunkiem, tu jest prezesem, ale na Fenie to on kurwa krzesła i stoły rozstawia, to może gdzieś tam kurwa, myślał ofertę dla ciebie. Może miałeś być jego prawą ręką, lewym jajem.
Ciekawe czemu to powtórzysz. Ciekawe czemu to samo powtórzysz.
No, Tomek jest po prostu tam koordynatorem. No ja tak teraz powiedziałem żartobliwie, ale...
No ale co, nie dałby rady ogarnąć walki? Jakby powiedział, słuchajcie, mamy tu kurwa gość.
No nie, on się w ogóle tym nie zajmuje, kurwa. Może on na pewno chciał ci na minę wpierdolić, żebyś tam z tacą, kurwa, latał, czy tam z talerzami, kurwa. W sumie byś się do tego idealnie nadawał, nie?
Dobra, słuchajcie, rozkręcamy się fajnie, mamy pierwszy telefon.
Ale nie, to wszystko tłumaczy. Ja czułem, kurwa, że Bezi namieszał, że to Bezi gdzieś po pijaku przy talerzu ci obiecał tą walkę i stąd kurwa, to wziąłeś, a to mnie tknęło i stąd się tak naprawdę to wszystko wzięło.
Do prezesa Bezrąka przejdziemy zaraz, bo on jeszcze i w Prime namieszał.
Ale bo my nie przegadaliśmy jeszcze.
Ale poczekaj, bo mamy telefon, szanujmy naszych widzów,
To
A czemu wcześniej nikt nie dzwonił?
więc
prezes bez rąk jest na linii?
nie wiem, kogo mamy na linii. Halo, halo, witam.
Halo, dzień dobry. Dzwonią do mnie, Prime do mnie zadzwonił, żeby porozmawiać z jakąś k***ą, jeszcze nie wiem, o kim mowa.
A kogo byś wybrał według ciebie?
A to nie jest Krzysiu?
To jest Krzysiu Ryta. Dzień dobry, Krzysiu Ryta.
Kurwa, jest mój naczelny kurwa, piec Murana. Pozdrowionka dla ciebie, kurwa. Dzień bez ciebie, dzień bez wyzywania, co jest dniem straconym. Bardzo mi miło, że dzwonisz, ale już możesz się rozłączyć. Wybieraj.
No właśnie nie dzwonię, do mnie dzwonili, bo powiedzieli, że taką k***ę, że najlepiej nawyzywać, dlatego dzwonię tutaj.
A ty tylko potrafisz mnie wyzywać, nikogo innego, więc dobrze, dobrze.
Tak.
Bardzo się cieszę, dziękuję, że jesteś, dziękuję, że ciągle o mnie myślisz. Masz
Dziękuję.
dalej mój ołtarzyk u siebie tam na tej sali treningowej?
Mam.
No nie mają mój ołtarzyk, moje zdjęcie i co tam kurwa wiesz.
No, ale to jest motywacja, jesteś dla nich motywacją.
Masturbują się kurwa tam przy tym.
Ale dobra, Krzysiu, ale czy ty masz jakieś pytanie na przykład do Arka, bardzo ciekawe i
Tak.
Nie mam, ja tylko wyzywać chciał tak hobbystycznie, bo my tak mamy po prostu.
podymające? Nie, no może ma jakieś pytanie, bo jednak...
A pytanie do Arka?
Tak, czy masz jakieś pytanie do Arka?
Ja ostatnio w ogóle zrozumiałem jedną rzecz, bo każdy się czepia o tą karnację Arka, nie? Tam on się mówił, że melanotan bierze, że się dużo opala i tak dalej, a ja w końcu zrozumiałem i doszedłem do tego, jak to jest w ogóle możliwe.
Jak? Słuchamy.
Bo wszyscy ludzie wychodzą przez pochwę. Arek wyszedł po prostu przez odbyt. Dlatego ma taki gówniany kolor.
Haha, kurwa! Ja pierdolę, jesteś genialny.
No dobra, a Krzysiu, to ja mam teraz do ciebie pytanie.
No ale popatrz na niego, popatrz na niego.
Arek, nie krępuj się, napij się.
No, czy to nie jest prawda?
Ja już mnie czepię za chwilę.
Nie no, kolor Arka jest naprawdę...
Jest
Wiesz,
Właśnie o to...
bardzo ciekawe, ale masz, jak jesteś rasistą, kurwa, masz coś do mojego koloru skóry?
ja nie jestem rasistką.
Nie, ja tylko powiedziałem, że jesteś jedynym na świecie takim ewenementem, że wyszedłeś przez odbyt, dlatego masz taki kolor skóry, a nie o rasizm.
Jak mnie wkurzysz, to ja ci wejdę ci przez odbyt w ciebie, kurwa.
Co ty zrobisz?
No zobaczysz, kurwa. Stary, tak jak na tym, jak na tej karcie walk, jak wchodzi w ciebie Muran od tyłu, <laughs> kurwa, aż zrobili taką kurwa wizualizację.
No. O, widziałem wizualizację, jak Ekiert ci wciągał z pindola, więc nie wiem, ale to tam były twarze.
Prawie. A zdarzało się i takie były aftery, mój drogi, i takie były aftery, nie zaprzeczę.
Była taka naprawdę...
No pewnie, że tak. Z Łukaszem?
Taka była sytuacja?
No tak, Łukasz zapierdala wszystko.
Czyli oficjalnie Ekiert ściągał ci z pindola.
No a jak?
Gratuluję.
Pewnie, że tak, kurwa.
Nie no, to nie wstyd.
Pozdrów.
To słuchajcie, to jest pomysł na walkę. Ty z Łukaszem kontra Ryta z Muranem.
Nie no, ale Łukasz to już dostał tyle propozycji, że to nawet nie ma sensu w ogóle z taką osobą rozmawiać. A Arek się obsrał Murana 1 na 1, więc to nie ma w ogóle o czym mówić.
Pewnie obsrałem się go dwa razy, mu wpierdoliłem jak był rejsuco i się go obsrałem.
Dobra, bo miał kontuzję i taka jest prawda, nawet nie masz...
No nie, masz rację. Dlaczego ja się tak naprawdę przestraszyłem?
Jesteś tak słaby, że przez 5 rund nie mogłeś mu nic zrobić.
Ja się przestraszyłem tego, z kim on teraz trenuje. Jak ja zobaczę, że on trenuje z takim przechujem, to po prostu dlatego się boję.
Tak.
Tak, wreszcie Muran znalazł odpowiedniego trenera, bo i się poruchacie, i się potrenujecie, <laughs> kurwa, jest wszystko zajebiście.
A to, co ty z Zadorą robiłeś i z trenerem, to nie moja sprawa akurat.
<laughs> Ale ja wiem, co wy robicie, kurwa, ja wiem, co wy robicie.
A czemu z Zadorą już nie trenujecie razem? Bo zapomniałem zapytać.
Bo on jest z Wrocławia, a ja jestem z Krakowa, mój drogi.
No dobra, słyszałem inne teorie, ale okej.
Ale ty, ja tu, co ty tam słyszałeś, to...
A to jaką słyszałeś teorię? Krzysiek, jaką słyszałeś teorię?
Słucham? To nie jest na program, bo to jest tak obrzydliwe, że nie ma co o tym w ogóle.
To chociaż
Nawet...
Nie, on mi z kutasa nie wciągał nic, mordo, co ty...
przytocz kawałek.
No, z kutasa nie.
Słuchajcie, po wcześniejszym panelu nic nas nie dziwi, więc dawaj, Krzychu, tą teorię.
Nie, nie będę dawał, to jest obrzydliwe nawet jak na nich.
Kurwa, widzę, mocno tu jest dzisiaj w tym studio.
Nawet jak na nich to jest obrzydliwe. Wiadomo, że no...
Obrzydliwy to jesteś ty, Krzychu, kurwa, i że ciągle mnie prześladujesz. Daj mi żyć już, kurwa, gdziekolwiek jestem, ty dzwonisz, ty przychodzisz, gdziekolwiek się nie pojawię, jest Ryta, kurwa.
Nie dam ci żyć, nie, dam ci żyć tylko i wyłącznie wtedy, jak dostaniesz wpierdol od Murana.
I jakoś mnie nie zdziwiło, że pierwszy, kto zadzwonił, to jest kurwa Ryta.
Wtedy ci dam znać.
Jak to? No ale to czyli nigdy, kurwa, nigdy nie dostanę od niego w pierdolu, mordo.
No to nigdy ci nie dam spokoju. Będziesz na każdym programie.
<laughs> Czyli ty chcesz wymusić, żebym się poddał, tak?
Ale dobra, powiedz mi...
I żebym się dał wpierdolić Muranowi.
Przepraszam bardzo, to nie jest żaden Muran, tylko to jest doktor Hannibal Lecter Muran.
Doktor Hannibal.
Już się nauczyłaś.
No.
Nauczyłeś? No dobra, ale Krzychu, to powiedz
Proszę
Dobra.
mi, według ciebie...
odpowiednio tytułować doktora.
To według ciebie powiedz mi jeszcze tylko jedną rzecz i kończymy, bo trzeba przejść do afery kieleckiej, tak?
No. No.
Do
Czekam, aż się napije,
No,
kieleckiego numeru.
bo kurwa nie chcę, będę mu wstydu robił na trzeźwo, bo na
no, no.
Czy według ciebie...
Ale to ty sobie wstyd robisz, kurwa, człowieku.
trzeźwo tego nie dźwignie, no. No.
Sobie wstyd robisz.
Co jeszcze raz?
Nie, no właśnie, Krzyku, powiedz mi, czy według ciebie na dzień...
Na trzeźwo tego nie udźwignie, nie?
Poczekaj, Paweł.
Ej, czemu jest takie, kurwa, to są pojebane jakieś kursy, ja nie trenuję w ogóle, kurwa, tylko...
No kurwa, widzisz, jesteś mega faworytem.
Dobra, do tego zaraz przejdziemy. Słuchajcie, póki jest jeszcze Krzysiek. Krzysiek, czy według ciebie tak to Muran na dzień dzisiejszy wygrałby z Arkiem?
Tak. No ale to <laughs> luźno. Jak on nie zadając ciosu prawie, jak on nie zadając ciosu i ty przegrał na punkty, to co dopiero teraz, jak będzie zadawał ciosy, że on go zabije.
Cześć, dzień dobry.
Witam.
Jak masz na imię i do
Was LGBT
Ty, Arek.
kogo masz pytanko?
Plus powinno sponsorować tutaj, kurwa, bez kitu.
Ja jestem fanem Jacka Murańskiego.
O kurwa mać.
O ja pierdolę, kurwa, coraz...
Chciałem...
To chujowo się dodzwoniłeś, kurwa, tutaj nie ma. Tutaj nie ma żadnych ludzi, którzy mu kibicują.
No ale ty jesteś Arek, nie?
Ale co mnie Ale czemu mnie do niego ten?
Różowa landrynka jest. Różowa landrynka jest przecież, nie?
Chłopie, no, najróżowsza w Polsce.
Arek, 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 Arek.
Najróżowsza w Polsce.
Arek, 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 Arek.
Zdróweczko twoje, dla twojego idola.
Posłuchaj, posłuchaj mnie.
Żebyś skończył jak on choroszczy, kurwa.
Areczku, posłuchaj mnie. Wchodzisz do świata, o którym nie masz pojęcia. Gadasz jakieś głupoty na nieskazitelnego redaktora Ekierta i
Kurwa, ja się urodziłem w tym świecie, a nie mam pojęcia o nim, kurwa, chłopie.
panu, słyszysz?
No.
Nie przerywaj mi, nie przerywaj mi. Rzucasz jakieś bezpodstawne oskarżenia na redaktora Ekierta, a redaktorowi Ekiertowi się to nie spodobało.
A to Ekier dzwoni?
Nie, to chyba nie jest Ekiert.
<laughs> Jak nie, jak to jest Ekier, kurwa?
To ty Ekiert?
No.
Przecież bekę robiłem, stary.
A, to ty, Łukasz, jesteś.
Gdzie, kurwa, chłopie?
Bekę, no dobrze, to ja za 15 minut się tam pojawiam i sobie porozmawiamy, kurwa, jak zobaczymy, czy jest beka.
Ale nie strzelaj, proszę, bo tam przed chwilą w lodzie będą...
Ale Łukasz, ty we Wrocławiu mieszkasz chyba.
No i chuj, 15 minut przed nami, kurwa. Jak muraj.
Co on, kurwa, ma helikopter?
Ja tam mogę być półtora sekundy. Misiu, misiu, misiu.
No widzisz, sytuację z panem Jackiem dajemy jednak duży budżet. Dobrze, Łukasz, to zapraszamy się do studia, ale to dementując, nie było takiej sytuacji, o której Arek mówi.
A to zostałeś pomówiony, dobra, to nieważne.
Dalej z pytaniami.
No.
Razem z szalonym reporterem zrobimy wszystko dla zasięgów i pieniędzy i nawet często puszczamy niesprawne info.
Ale nie dla pieniędzy. <laughs> Przecież chuja mamy tam pieniędzy.
To dobrze, to dla zasięgów.
Dla zasięgów, dlatego, żeby się działo. Tak, to jest entertainment.
Ale powiedz mi tylko jedną rzecz.
Kasiu, to jest entertainment. My robimy entertainment.
Okej.
Dla mojego spokoju duszy.
No.
Powiedz mi, kurwa, szalony, którego bardzo lubię i szanuję, a być może się mylę, że nie maczał w tym palców.
Nie, ale nie, bo wtedy mieliśmy kosę akurat.
Szczerze. Aha.
To była wtedy, kiedy mieliśmy kosę.
No to dobrze, to mnie uspokoić, bo to by mnie najbardziej zabolało, bo z nim mam dobre relacje, kurde, i przy tym całym spisku to mnie bolało.
Nie, nie. Nie, nie, ale osoba bliska tobie wiedziała o tym. Jedna.
Osoba bliska Pawłowi?
No, wiedziała.
A o kim mówisz?
Ja nie powiem, ale...
Ale o bardzo bliskiej osobie?
Nie, no z jego towarzystwa ktoś wiedział o tym i... Bo ja tak mówię, czy jak takie coś odpierdolę, czy będzie bardzo przyjemne, czy coś, kurwa. Nie. No dobra, nieważne.
Okej, ale to jakiś zawodnik czy trener? Tylko tyle powiedz.
Nie, ktoś równy... No nie, no nie powiem, kurwa.
Napij się jeszcze,
Jeszcze napisz się, wrócimy do tego
Nie, ja
pogadamy.
pytania później.
wiem, kurwa.
Tutaj dobre przesłuchanie, słuchaj, damy radę.
Żeby było łatwiejsze, ale ja się kurwa nie dam, Pawełku, jak ty Kacprowi. <laughs>
No to...
Ja też się nie dałem, pamiętaj.
Nie wiem, bo nie zapłaciłem i nie dostałem materiału, ale on mówił, że już tam było blisko, <laughs> że po
Nie dałem się.
Nie no, powiedział, że do niczego nie doszło.
kolanku było. No, a mi mówił inaczej, bo mi powiedział tak, bo mi mówił, dobra, ja powiem tak, bo on mówi tak, że muszę mu zapłacić za to, a ja mówię, ale co, no nic kurwa tam, no tam za kolano, coś tam go zapłacałem, coś tam ten, no ale to jest chuj, to co mi z tego, to ja było umówione, że musisz go kurwa, wiesz, coś tam więcej być, nie?
Nie, ej, dobra, ale nie przejdę.
I mu nie zapłaciłem za to.
Było łapanie za kolano, czy nie?
To coś tak kurwa niby raz tak wiesz,
<laughs>
Tak było łapanie w kolanach.
próbował, ale niby, że chcesz się tego, mówił, przepraszam, to ale coś było podejrzane.
No on mi mówi, że ma materiał, ale ja się pytam, a co tam na tym jest?
Okej.
Bo mi mówi, że mi nie wyśle, jak mu nie zapłacę. Ja mówię, ale co tam kurwa jest? Bo wiesz, ja mówię, stary, umówiliśmy się, że musi być coś, co naprawdę go skompromituje, a nie jakieś pierdolenie, że całujecie albo coś. No, za kolano go za coś. No to za kolano, wiesz, to o, ja cię teraz złapałem,
No to takie nudne,
Nie,
no i co,
no.
to było na kolano na razie też coś mówię, a wie pan, panie Pawle, i
kurwa.
Prezenty.
tak mi to...
<laughs> A wie pan, panie Pawle, kurwa, i za fajkę łapie.
Nie za fajkę, tylko za kolano, kurwa, mać, ja
Paweł,
No od kolana do
pierdolę, ja.
mi się wydaje, że kurwa tam coś mogłoby być.
fajki trochę jest.
Mogłoby tam być.
Nie przesadzaj, nie przesadzaj.
Dobra, Arek, lecimy dalej i myślę, że możesz dołączyć do tego swoje dzisiejsze wystąpienie.
No.
Żałuję swoich niektórych medialnych dram i wypowiedzi. Tak, nie.
<laughs> Czekaj, który kurwa?
Niektórych, jakikolwiek. Żałujesz czy nie żałujesz?
Nie wiem, kurwa, w sumie to już niczego nie żałuję, w chuju to mam.
I ostatnie pytanie.
<laughs> No.
Zgadzam się z słowami Pei, że TDQ jest.
Tak, po Sylwestrze się zgadzam, na Sylwestrze była mała kpina i...
Bo właśnie widzowie, jeśli uda się dodzwonić, mam nadzieję, że tak, to mamy dzisiaj ciekawy telefon w sprawie tej sytuacji, bo jest osoba, która przy tej akcji była i też pewne wątpliwości rozwiejemy. Ale najpierw pytania.
Co?
Nie powiem ci, no ale podobno...
Menago pewnie.
Nie, ale jest taki telefon w planie, więc jeżeli się uda, to proszę o telefon. Paweł, teraz pytania do ciebie.
Co miałem przesłuchać?
Jestem bardzo dobrym zawodnikiem i Jarek nie ma ze mną szans.
Nie jestem bardzo dobrym zawodnikiem, bo już mam swoje lata i zacząłem późno trenować i robię to hobbystycznie, ale na niego jestem zawzięty, ciężko trenowałem i wychodzę po to, żeby go rozjebać.
Okej. Najbardziej wstyd mi porażki z Najmanem.
Nie, uważam, że nie.
A ja myślę, że Paweł wygrał z Najmanem, że to było oszustwo. Akurat.
Widzisz, jaki miły.
Bliska była ta druga walka, ale to Najman wtedy pierwszy raz od wielu walk to nie widziałem takiego Najmana, co by tak chciał się bić, nie chciał się poddać i tak dalej. Najbardziej to się wstydzę porażki z ciosem, bo tam nie byłem sobą, kurwa, i przegrałem tą walkę wokół tego.
Nie no, z ciotem przegrać to już kurwa ja pierdolę.
No.
Ja pierdolę, no.
I to jest wstyd i to biorę na klatę i tą plamę
To jest wstyd w chuj, to tak, to bym, ja bym sam popełnił na swoim miejscu, jakbym z ciotem przegrał, kurwa.
będę chciał kiedyś zmazać.
Czyli rewanż ciosem jest jeszcze aktualny i pewnie niedługo.
Ej, serio, to wolę przegrać z Jóźwiakiem niż z ciotem, kurwa. Dla mnie najmniejszą, kurwa, serio, kurwa, mniejszym ujmą na honorze byłoby przejebać z nim niż kurwa, z ciotem.
No to ujma.
Zaraz może Adrian się dodzwoni, zobaczymy, jeżeli będzie taki telefon. No dobra, ale lecimy dalej. I pewnie po tej kieleckim numerze się zgodzisz.
Dobra.
Czy tańcula to... Inaczej, tańcula dla zasięgów zrobi wszystko.
Kurwa, wiesz co, no...
Tak, dla zasięgów tak. Bo ktoś mówi, że robisz to dla pieniędzy. Nie, ja to robię dla kurwa entertainmentu. Ja jestem człowiekiem, ja się urodziłem po to, żeby ludziom zapewniać rozrywkę.
Okej.
I w chuju mam, ja na tym nie zarabiam, nie muszę zarabiać. Ja robię, żeby coś się działo. Dalej.
Wiesz, on się nie poczuwa nawet do winy, tak jak dzisiaj, kurwa, kawa na ławę i tak dalej.
A nie, no nie, a tu chłopie, nie, ja bym się cieszył, że w ogóle, ja bym się, dla mnie byłaby, ej, ja bym był dumny, że ktoś wyłożył jakieś siły, chciał dla mnie zrobić na mnie jakiś prank, że coś mi, wiesz o co chodzi,
W ogóle jest zdziwiony, że ja nie mam dystansu do siebie, bo mnie to się stało, no.
No, no, no.
że ja bym się, na twoim miejscu bym się poczuł wyróżniony, kurwa, przeze mnie, bo to miał być Kasjusz, kurwa.
Nie, ale to wszystko byłoby spoko, by to nie było przed walką. No kurwa, tak jakbym ci teraz zrobił pranka jakiegoś, kurwa, przed samą walką, no.
A, pierdolę. Nie, ale powiedz teraz, Paweł, chcesz wyjść twarzą, bo dowiedziałeś się, jak wyszła sonda i tak dalej.
Nie, bo...
I powiedział, a mi się wydaje, nie, mi się wydaje, że coś tam jest nie tak z tobą i pewnie podobnie jak Kasjusz, masz na sumieniu jakiegoś chłopaka i kurwa byłoby blisko.
Ale nie, no bo ja szanuję zdanie widzów, to co mam tutaj płakać się urażać? Mnie to wkurwiło wtedy. Nie.
I chuj, ale ja stary, ja nie mam do tego nic.
No nie, no ale bo... No ale posłuchaj, ale żyjemy w wolnym kraju i tak dalej.
Ja nie mam nic. Ja szanuję osoby biseksualne, kurwa, hetero, homo i tak dalej. Chuju to mam, ale kurwa, według najbardziej mnie boli to, jak ktoś się wstydzi swojej orientacji.
Każdy...
Jak Kasjusz.
No ale ja się nie wstydzę, tylko po prostu nie mam orientacji, kurwa, homoseksualnej, tylko heteroseksualnej i tyle.
<laughs> Powiedz, kurwa, że... Ale...
No i po prostu nie śmieszy mnie taki prank tuż przed samą walką, no.
Nie, dobra. Kurwa, nie piszę. Przepraszam was za to, kurwa.
I bardzo mnie to dużo nerwów kosztowało i tyle. Muszę niestety zaakceptować zdanie czatu, zdanie widzów. No widocznie to większość społeczności śmieszy. No mnie to nie śmieszyło.
Znaczy ja rozumiem, o co ci chodzi, że jednak przed walką jest to stresujący moment i
Ja myślę, że tak.
Jakby to nie...
dokładanie takich rzeczy, no to jest coś...
I dlatego ja byłem w szoku, że on w ogóle na to zareagował tak. W ogóle nie wiedziałem, że się o tym dowiedziałeś tak szybko wtedy, bo ja nawet nie wiedziałem, o czym ty wtedy gadasz. To po pierwsze, a po drugie, stary, no bez jaj, ja bym się ucieszył, że ktoś chce na mnie pranka zrobić. Że kurwa, jestem takim kurwa zajebistym gościem, że na mnie pranka robią. Nie?
No.
Kasiu.
Dobra, widocznie muszę trochę
Ale dobrze, masz, bo jesteś jebanym boomerem, ja też jestem, a nie masz, tak.
więcej dystansu muszę nabrać do siebie, mi to dobrze zrobi, aczkolwiek kurwa w oktagonie i tak za te moje cierpienia i tak poniesiesz karę i tylko.
Ja byłem...
Ja...
Masz, ale masz szansę, serio, chłopie, ja wczoraj byłem, zrobiłem sparring, kurwa, z Mariuszem wyjebaliśmy flaszkę, <laughs> oczywiście, kurwa, po sparingu, robimy 3 rundy po 2 minuty i było, kurwa,
Nie, ale ty...
No trochę chyba kłamiesz.
ciężko w chuj było to.
Ale chyba kłamiesz, bo powiedziałeś, że wczoraj nie piłeś.
Wczoraj piłem, dzisiaj nie miałem nie pić.
Aha. Okej.
Wczoraj piłem, dzisiaj miałem nie pić. Ja już nie dam rady.
Prawie, nie do końca, ale zobacz, dużo ty już nie...
Paweł, ja już mam dość. Wyjebałem całą tą flaszkę sam. Ja mam już, kurwa, dość.
Nie, lufę ci pomogłem.
Ja mam dość. Lufę jedną! Nie, Paweł, ja już...
Ale co, bo menadżer ci napisał, no to nie masz własnego zdania, kurwa.
Nie, oni nie piszą, piszą mi, że jestem zjebany, że już jest pode mnie. Kto to Kacper, ja pierdolę, kurwa. O Boże, kurwa, to jest prime. Ja taki nie jestem, mamo, przepraszam, kurwa, co to wszystko dzisiaj, co się tu,
Paweł.
A kto, Kasper znowu do ciebie pisze?
kurwa. Tyle lat, kurwa, studiowania, edukacji.